Największe wrażenie na nas zrobiła Alaska, bo jeszcze nie spotkałam sędziego, który tam sędziował w Europie. Jest to daleko bardzo, myśmy wtedy mieszkali w Stanach. Syn nasz ma żal, że nie wzięliśmy go ze sobą, ale to była piękna wyprawa w zimie, 30 stopni mrozu, lecieliśmy samolotem takim czteroosobowym, ubrani w jakieś kombinezony, widzieliśmy górę McKinley, teraz ona się jakoś inaczej nazywa, to najwyższa góra Alaski, widzieliśmy rzeki takimi serpentynami płynące stada łosi, bardzo dużo bald eagles, czyli orłów takich.
Z góry zwierząt.
No było naprawdę bardzo, bardzo ciekawie.
Sama wystawa odbywała się w hali zamkniętej i myśmy sędziowali dwie wystawy, a byliśmy około tygodnia na Alasce. Także ponieważ w Stanach jest tak, że sędziom za pracę płaci się indywidualnie, jest to indywidualny kontrakt i są różne ceny za sędziowanie w zależności od popularności danego sędziego i opinii o nim. Myśmy nigdy nie wyznaczali żadnej kwoty, tylko prosiliśmy, żeby nam pokazali okolice. Także zwracali nam koszty podróży, zapewniali hotel, jedzenie i starali się pokazać jak najwięcej, także żeśmy w ten sposób korzystali, zwiedzając Stany, nie wydając pieniędzy. Zwyczaje w Stanach Zjednoczonych, jeśli chodzi o sędziów, są zupełnie inne aniżeli w Europie i innych krajach. Praca sędziego podlega ocenie. Jest na wystawach AKC, na każdej wystawie inspektor z ramienia AKC i może podejść do sędziego i powiedzieć na przykład, jakie zarzuty mają wystawcy czy zawodowi prezenterzy. Do mnie na jednej z wystaw zwrócił się taki inspektor i powiedział, dlaczego ja sprawdzam jamnikom zęby, bo w AKC jest tak, że każda rasa ma instrukcję, jak się ją sędziuje i jeżeli nie ma, że się sprawdza zęby, na przykład u Dobermanów się sprawdza zęby, u owczarków niemieckich się sprawdza zęby, jak się nie sprawdzi, to może być zażalenie, a jak się sprawdzi na przykład u jamnika, może być zażalenie, dlaczego mu sprawdzamy, prawda? I to jest związane też z tym, że na wysokim poziomie są psy przygotowane do wystaw, także Polega to na tym, że ja mówię, proszę pokazać mi zęby, a prezenter nie przyzwyczaił psa do pokazywania zębów i on może być z tego niezadowolony i na przykład wyrywać się czy coś. Tak samo jak w Stanach jest absolutnie ściśle przestrzegane, że psy stolikowe nie mogą być oceniane na ziemi, a te, które są na ziemi, no nie mogą być na żadnych podwyższeniach, żadnym innym. Do tego stopnia, że jeżeli na przykład Yorkshire Terrier czy Chihuahua jest oceniany na stole, to po ocenie na stole sędzia, jak jeszcze raz chce go dotknąć czy coś, to nie może się schylać, żeby go dotknąć na ziemi, tylko musi z powrotem poprosić, żeby piesek był postawiony na stoliku.
Na stoliku.
Także jest bardzo dużo różnic.
Drugie miejsce, bo to trudno tak, które drugie, które trzecie. Bardzo ciekawa była wyprawa do Kirgizji. Sędziowaliśmy międzynarodową wystawę psów, ale też klubową tajganów. Było 67 tajganów zgłoszonych, hartów kirgiskich.
To są harty kirgiskie
One były różne i skołtunione, i nie, na sznurkach, na łańcuchach, no różnie to było. To było ciekawe, żeby je zobaczyć, a drugie ciekawe to było pojechać na polowanie z sokołami i z orłami w góry Tien Shan na wysokości 4000 metrów.
i z tajganami właśnie.
To człowiek idzie, robi parę kroków, już mu brakuje powietrza, są piękne widoki, a te tajgany biegają, zasuwają, w ogóle im to nie przeszkadza. Był taki chłopiec, który w ogóle nie chodził do szkoły, tak z 10 lat, tylko się zajmował ptakami i
Jazdą konną, dlatego że jak nas podwieźli samochodami w te góry terenowymi, to później jeszcze musieliśmy iść ze 2 kilometry, a oni jechali konno z sokołami, a psy na dole.
iść.
I później puszczali sokoły i sokoły wypatrywały lisa albo zająca, albo szakala jakiegoś i pikowały, a psy puszczane były później do odebrania im tej zdobyczy i ten.
Albo szakala jakiegoś.
To bardzo ciekawe.
To było ciekawe.
To było bardzo ciekawe.
Ciekawa była wyprawa do Islandii, gdzie w ogóle nie ma drzew, tylko jest taki, jak się jedzie z lotniska do Reykjaviku, to jest tak jak księżycowy krajobraz.
Krzaki. Księżycowy krajobraz
Jest tylko lawa, nic więcej, prawie żadnej roślinności. Tam dalej są gejzery, gorące źródła, także teraz Islandczycy mają ogrzewanie domów za darmo, bo mają doprowadzoną ciepłą wodę z tych gejzerów, a do niedawna dziadkowie tych młodych ludzi to żyli w ziemiankach ogrzewanych przez owce. Żyli razem z owcami.
razem z owcami. Owce były traktowane jak termofory. Tak.
I tam mają bardzo ładne psy, bo do Islandii trzeba mieć kwarantannę. Jest bardzo ograniczona ilość miejsc i oni jak importują psa, to chcą, żeby ten pies był Na wysokim poziomie i pies jak wyjeżdża na przykład na światową czy europejską, to jak wraca, musi mieć dalej kwarantannę.
Był Na wysokim poziomie urody.
Także jest to bardzo drogie.
Bardzo drogie.
Mają konie islandzkie, które nie mogą wrócić. W ogóle żaden koń nie może przyjechać do Islandii, pod żadnym pozorem. Nawet ich najlepszy koń, jak gdzieś wyjedzie na wystawę, to już nie może wrócić do Islandii.
Mają bardzo ścisłe przepisy i do niedawna, teraz to nie jest chyba zniesione, ale jest niewymagane. Dawniej, żeby sprowadzić psa i mieć w ogóle psa, trzeba było mieć pozwolenie na każdą rasę. Nie tylko na psa agresywnego czy harta, tak jak u nas, ale na każdą rasę. I powoli, powoli mniej wymagali. Zdaje się, przepis obowiązuje, ale nie jest przestrzegany w tej chwili.
Ciekawa była wyprawa do Chin. Byliśmy tam 7 razy w różnych miejscach, ale często 2-3 razy w tym samym, w Szanghaju. Oni tam mają ośrodek taki psi. Tam psy rasowe to mają bardzo, bardzo zamożni ludzie. Jak powiedzieliśmy, że mamy 50 psów, to oni myśleli, że my jesteśmy jakimiś multimilionerami.
Bogacami, tak, tak,
Tam są basen dla psów, hotel dla psów, sklepy specjalne, strzyżenia, naprawdę zamożni ludzie, to wszystko jest drogie.
tak, zakłady grumerskie.
I tam jest tak, że zapraszają 6 sędziów na 3 dni, myśmy tam byli 6 dni. Każdy sędzia sędziuje jedną wystawę całą, wszystkie psy od początku do końca i swoje best in show robi.
Z tym, że liczebność psów na wystawach jest znacznie mniejsza, do 200 sztuk. Także to są wystawy małe.
Ale mają na wysokim bardzo poziomie border collie na przykład, tybetańskich mastifów to nie widzieliśmy ani jednego.
Bo to jest osobno. Żeśmy widzieli raz na...
Mają trochę handlerów, którzy byli w Stanach, się uczyli. Także te psy są bardzo dobrze przygotowane i pokazane. Ciekawa była wyprawa do RPA, bo nas wzięli na safari. To było fajne, mieszkaliśmy w takim... Psy ładne bardzo, niektóre bardzo.
Zaskakujące, bardzo ładne,
Stafiki mają na bardzo wysokim poziomie.
ale nie tylko. Mają bardzo ładne buldogi angielskie, mają ładne psy pasterskie, mają mało wyżłów. Mało, mało wyżłów.
Ale Best in Show wygrała pointerka sprowadzona z Kanady.
Pointerka, tak, tak.
Tam wszystkie domy okratowane, dlatego że są wszędzie małpy.
Małpy, to jest zaskakujące.
I małpy łażą po drutach, mają upalone łapy, upalone ogony, bo po drutach elektrycznych łażą. Ale jak ktoś wyjdzie do pracy i nie zamknie okna i zostawi uchylone, to ma zdewastowane całe mieszkanie, jak one się dostaną.
Zdewastowany dom, dlatego że małpy wchodzą.
Bo one wszędzie wejdą, ściągają, załatwiają się, wyżerają z lodówki, wszystko.
Także
Tak, poza tym bardzo, bardzo dużo ciemnoskórych, bardzo dużo w RPA ruch samochodowy. Do dnia dzisiejszego produkowane są tam Golfy dwójki, z tym, że mają klimatyzację zakładaną.
bardzo ciekawa była Australia. Byliśmy w 4 miastach w Australii. Byliśmy wtedy, jak była Australian Open i grała tam Radwańska.
Po 2 tygodnie Radwańska. I
Oglądaliśmy zoo. Wszędzie, gdzie jesteśmy, to staramy się zobaczyć zoo.
staramy się być w zoo.
Tam jest takie zoo na wyspie w Australii, w Sydney. Widzieliśmy tę słynną operę.
Ciekawostka z Nową Zelandią, która nam utkwiła w pamięci, jest taka, że mają bardzo ładne psy i żeśmy widzieli wyjątkowo pięknego Rottweilera.
No, w Argentynie, w Brazylii też było ciekawie, tam się inaczej sędziuje, nie wybiera się best of opposite sex, tylko drugi najlepszy pies. I to może być ten sam, z tej samej płci, mogą być dwa psy albo dwie suki.
Tej samej płci
I jak sędzia sędziuje grupy, to wybiera pierwszego w grupie i wchodzi drugi z tej rasy. I mogą na przykład dwa boksery wygrać grupy, pierwszy i drugi bokser w grupie.
w grupie jest.
Co zdarza się rzadko, ale jak raz spróbowali chyba w Australii sędziować tak, że po naszemu, po FCI, to ci ludzie byli oburzeni. Jak to ja byłem drugi, już mogę iść do domu, nie mam na co czekać. Wszyscy czekają, że może im się uda wejść do tej grupy. Także co kraj to obyczaj, inaczej się sędziuje.
I była taka historia, że do chyba Tajlandii pojechała sędzina wszystkich ras z Finlandii i oceniała między innymi bardzo dużą grupę Golden Retrieverów. Oni tam mają typ amerykański, zupełnie inny aniżeli te, które Brytyjczycy wprowadzili do FCI i o innym wzorcu. Bardzo piękne psy, ale różniące się. I ona wszystkim dała oceny dobre i bardzo dobre, co w ogóle było przyjęte fatalnie przez wystawców, zmarnowana wystawa. Także to trzeba mieć na uwadze i jeżeli my jedziemy do jakiegoś innego kraju, to na pewno staramy się poznać nie tylko przepisy obowiązujące i standardy, ale również zwyczaje. Na przykład w Skandynawii są też różnice. Jamniki są sędziowane w grupie szóstej. Nie ma ich jako odrębnej grupy. Także nie tylko to, są inne tytuły, inne, powiedzmy sobie, obowiązki sędziego. Sędzia tam w krajach skandynawskich jest traktowany wyłącznie jako ekspert i nie musi się znać na przepisach, ponieważ Załoga ringowa, czyli sekretarz i gospodarz ringu, steward, odpowiadają za to, co się na ringu dzieje. Oni ustawiają psy, pytają sędziego, w którym miejscu chcesz, żeby one stanęły, czy chcesz w kolejności zgłoszeń, powiedzmy, że 332, 333 i tak dalej, czy dowolnie, i mówią, było zgłoszonych 7, jeden jest nieobecny, ma 6. I proszę wybrać najlepsze. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Jakie im dajesz oceny? Doskonały, doskonały, bardzo dobry, bardzo dobry, dobry. Zgoda. Który jest klasy czempiona? Tylko ten z doskonałą oceną, może być jeden, klasy CK Quality tak zwany, a mogą być dwa, może być żaden.
Może być żaden.
I one, jeżeli nie są CK Quality, już nie wracają do porównania o najlepszego psa, najlepszą sukę, czy o sasiby, czy tak.
To już nie wracają.
Także trzeba się orientować i ja uważam, że powiedzmy przekwalifikowanie sędziego krajowego na sędziego międzynarodowego powinno być połączone u nas z jakimiś warsztatami.